Przedstawiam wam najlepszą stronę do wymiany skinów i sprzedaży. I nie boję się tego powiedzieć, mówię to w 100% szczerze, bo porównywałem sobie, jakie są ceny, jakie są oferty na kilku innych bardzo popularnych stronach i wychodzi na to szczerze, <laughs> że PirateSwap ma najlepsze stawki. Nie wiem, czy to jest dlatego, że ta strona jest w miarę świeża i po prostu, wiecie, chcą zachęcić klientów, żeby jak najwięcej osób korzystało. I jeżeli naprawdę chcecie wymienić swoje skiny, to tylko w tym miejscu, nie? Już wam pokazuję, na czym to wszystko polega, o co tu chodzi, bo funkcji tutaj jest naprawdę wiele. Ta strona się nie kończy tylko na tym, że można sobie wymienić parę skinów na jednego fajnego, czy na odwrót. Jest tu dużo, dużo opcji. Ale wiadomo, tradowanie to na tej stronie to jest trzon, dlatego jeżeli wpiszecie mój kod strikto, to dostajecie aż 35% premii bonusu do depozytu. Płacicie przykładowo 500 zł, to tak naprawdę dostajecie 675. Ten bonus 35%, no dla mnie to jest jakiś kosmos po prostu, bo popatrzcie to. Ceny tutaj, tak jak mówię, już są atrakcyjne, tak? Ja tu mam taki ekwipunek, no jak widzicie, nie jest jakiś nie wiadomo jaki, ale jak sobie tutaj zaznaczę wszystko, mamy tu też przycisk po prostu zaznacz wszystko, nie trzeba klikać, to jest to o wartości 477 zł. I tak, taka jest tego wartość, ale przez to, że mamy bonus, który działa tak, że tak jak tutaj wpłaciłem 121 dolarów, to dostaję ten bonus 40 zł, nie? I w zależności ile wpłacicie, wpłacicie tutaj dyszkę, to dostajecie 10, wpłacicie 4 dyszki, to dostajecie 4, tak mniej więcej 10% tutaj wychodzi, co nie? <laughs> I przez to z 400 zł zrobiło mi się 500, czyli z tych wszystkich skinów mogę sobie wziąć takie rękawiczki, które są za 500 zł. Ja tutaj robię jakieś wymiany, już sobie upatrzyłem tutaj na odcinek, żeby sobie wymienić. Zaraz to zrobimy, ale przed tym pokażę wam coś takiego, czyli instant sell, czyli możemy, tak jak sama nazwa mówi, instant sprzedać swoje skiny. Tutaj wiadomo, że ceny będziemy mieć trochę niższe, bo jednak nie zamieniamy po prostu skinów, czyli, bo wiadomo, że skiny w sprzedaży za prawdziwe pieniądze, to skin ma niższą wartość przy sprzedaży, nie? I to wszędzie, na wszystkich stronach. Mi tutaj z kolei, jak sobie zaznaczę wszystko, to wychodzi 286 zł, ale tutaj jest finalna kwota, bo Bitcoin ma prowizję dużą, ale na przykład Litecoin, o właśnie, widzicie? I tutaj po prostu wklepujemy nasz portfel. Myślę, macie na internecie masę poradników. Ogólnie myślę, że już dajcie znać w komentarzu, czy ktoś z was siedzi w krypto, bo wydaje mi się, że teraz jak Bitcoin tam dobija do 100 tysięcy dolarów, chociaż na moment, kiedy oglądacie ten film, już może mieć te 100 tysięcy dolarów, jest naprawdę głośno o tym krypto i masa ludzi już w to inwestuje, w to się bawi, jest to technologia, która naprawdę jest bardzo popularna i właśnie to jest fajna metoda, jeżeli macie jakieś skiny i chcielibyście się pobawić w te krypto, chcielibyście ogarnąć, o co w ogóle chodzi w tych kryptowalutach, na czym to polega, jakieś newsy poczytać i tak dalej i mieć jakieś swoje pierwsze kryptowaluty namacalne na swoim wallecie, no to tutaj macie możliwość. Zaznaczacie swoje skiny, wklejacie tutaj swój adres portfela i w przeciągu pewnie paru minut dochodzi wam wasze pierwsze krypto na wallet. Także wydaje mi się, że jest to mega mocna metoda. A krypto To też jest masa metod, żeby to sobie po prostu sprzedać, wypłacić na fiat, na zwykłe złotówki. Tylko wiadomo, przy tym no jest już więcej zabawy, to już trzeba być bardziej doświadczonym, ale da się. Także tak, omówiłem wam tradowanie, tutaj <laughs> nie ma nic do omówienia, chociaż mamy tu dużo funkcji, ale z tego będę zaraz korzystał. Mamy instant sell i tutaj mamy tak, stronę zaufali nam, no to po prostu jeżeli byście byli sami ciekawi, no to widzicie, jakiś gościu, on jest z Turcji? Tu z Portugalii i Izak, no to jacyś bardzo duży youtuberzy i Izak z zagranicy, ej fajnie. Konkursy, co jest kozackie, codziennie są konkursy i codziennie są aktualizowane. Mamy tutaj MK, która jest co miesiąc, raz na miesiąc jeden skin za 600 zł jest, co tydzień jest skin za 100 zł i codziennie jest skin za dwie dychy. Wystarczy takie zadania robić i już można sobie bileciki dobyć i sobie dołączyć. Dodatkowo, jak sobie wejdziecie tutaj w zakładkę gratisy, to macie stronę z konkursami, jeszcze jakimiś innymi. Tutaj macie pirackie wyzwania, które możecie sobie porobić i zgarnąć za to saldo, za które możecie sobie kupić jakieś skiny. Oraz jak sobie zejdziecie niżej, to tutaj macie mój konkurs, moje dwa konkursy. Jedna jest na lorkę, tutaj wystarczy swap lub depozyt za 10 dolarów zrobić. Chyba że chcecie wziąć udział w jeszcze czymś lepszym, no to tutaj za 30 dolarów, czyli gdzieś ta stówka około, możecie wziąć udział na Talfona, Talona, no na Talon to się nazywa. <laughs> Case Hungred normalnie, wystarczy za 30 dolarów zrobić swap lub depozyt, czyli wchodzicie tu w gratisy, klikacie tu rozwiń, żeby znaleźć mnie, klikacie dołącz i normalnie wybieracie, czy chcecie sobie saldo doładować, czy skórka i za to sobie wymieniacie skina i przy okazji bierzecie udział w konkursie. Co jest jeszcze zawaliste? Są tutaj darmowe nagrody. Jeżeli przejdziemy do darmowych zadań, na przykład flaga na masz, ustaw awatar na Steamie, swój URL, o, mogę sobie odebrać, odbieram. Wyspy skinów. Tutaj mamy tak, wymień skórkę o stanie Factory New i 20 groszy dostaniemy. O, mnóstwo grabieży. Dokonaj wymiany o wartości co najmniej 15 dolarów. Doładuj konto kwotą co najmniej 5 dolarów i za darmo dostajemy 59 groszy. I są kolejne zadania, jak to odblokujemy, to kolejne. Archipelag złota. Dostaniemy 2 złote, jeżeli dokonamy wymiany co najmniej 50 dolarów. No to kurde, jak ja zaraz zrobię trade'a, to tyle będę miał do odblokowywania rzeczy, że to szok. Mamy tutaj czat 24/7, czyli jeżeli będziecie mieć jakiś błąd, co raczej jest niemożliwe, czy nie wiem, skin wam będzie bardzo długo dochodził, cokolwiek się wykrzaczy, macie tutaj support, który bardzo sprawnie odpowiada na bieżąco i od razu wam pomaga. Także nie musicie się o to martwić. Naprawdę, byle kto tego nie rekomenduje. Wiele osób sprawdziło tę stronę, także nie macie co się martwić. I ja sobie zrobię wymianę. Słuchajcie, ja sobie upatrzyłem rękawiczki. Chcę sobie na razie rękawiczki. Zrobię następny film, więcej rzeczy wam opowiem PirateSwapie i w następnym filmie zrobimy Lepszego trade'a, ale dzisiaj zrobimy tak, rękawiczki, także typ, wybieram sobie rękawice i to były chyba hydry, tak, hydry. I co jest zawaliste, mamy tutaj dowolność, jeżeli chodzi o szukanie skinów. Wybieramy sobie floata albo od ceny. Ja sobie floata oczywiście od najmniejszego floata sobie ustawię i te rękawice mnie interesują. Widzicie? I od razu mam z floatem z 0,16. Factory New, rękawice. Tu jest taka kwestia, że widzicie, tu jest kłódka i 6 dni, czyli tego skina ma strona na stanie, tylko ma trade bana, tego steamowego. Nic nadzwyczajnego, no wiecie, o co chodzi. Więc mogę sobie teraz tego skina odebrać, ale wypłacić sobie do ekwipunku będę mógł dopiero za 6 dni. Są tutaj różne. Coś za 100 ziko, coś za 100 do 105, żebym miał w tym swoim budżecie, co mi tutaj została reszta. Widzicie, tu są 3 dni, tu są 2 dni, a tu nic nie ma, czyli jest dostępny od ręki od razu. Czasem jest tak, że dobre deale są takie, na które trzeba czekać na przykład 3 dni. Czasem się tak zdarzy, dlatego jeżeli ktoś jest cierpliwy i chce sobie nawet zarobić na tradzie, no to sobie poczeka, nie? Także ja na te rękawiczki poczekam, ale wezmę sobie karabiny i AK i chciałbym kałacha już teraz od buta, nie? I to nawet nie musi być od 100 zł, bo bym sobie wziął za 5 dyszek nawet. Jakiś ładny, o, Factory New za 8 dych. Ej, zawalisty jest, ale 3 dni trzeba czekać. Ej, ale mega mi się podoba. Ice Cold, kurde. Dobra, wezmę sobie to i jeszcze, żeby mieć coś do CT, to wezmę MK z gumą, a 17 zł mam, kurde, ale dobra, na pewno będzie jakaś ładna MK za 17 ziko. Jest coś takiego z naklejkami. Factory New, albo to. To by było ładniejsze chyba. No, to będzie lepszy skin. Także pyk i patrzcie, z trade'a za 477 zrobiło mi się 516. Tylko na dwa skiny muszę poczekać, ale są kozackie, więc sobie poczekam. Tylko jedna rzecz, te przedmioty są obecnie zablokowane w handlu. Pozostaną one w ekwipunku do czasu zakończenia blokady handlowej. Pamiętaj, że będziesz mieć 4 dni na odebranie przedmiotu lub zwrócimy pieniądze. Czyli po prostu musicie pamiętać, że jeżeli skin będzie gotowy do odbioru, no to żeby go odebrać, nie? Ale jak nie odbierzecie, to też nie ma tragedii. Dobra, ja sobie potwierdzę trade'a, czyli to oddaję wam moje skiny i akceptuję. Dobra, ten trade mi przeszedł. Trade poszedł, widzicie, o, zaakceptowane, przyjęty. I tutaj już od razu czeka na mnie MK. Potwierdzam, pyk, confirm, pyk. I mamy emeczkę. Jak widzicie, mam w swoim eku tą emeczkę. Gratulacje, twoja wymiana została zakończona. I jak widzicie, osiągnięcia mi się jakieś włączyły już. Odbieram to, 2 złote, złotówka, dobra. I to jeszcze, dobra. I jak widzicie, za darmo dostałem 3 złote. I to nie jest wcale tak mało, bo to jest kurde, no 1%, ale za darmo, strona nie musiała mi tego dawać. I za 3 ziko można już jakiegoś skina na pewno sobie wymienić. Dobra, także wydaje mi się, że pokazałem wam wszystko. Pamiętajcie, żeby wbić na PirateSwapa, wymienić swoje skiny, bo naprawdę, jak widzicie, mega się opłaca. W następnym filmie, tam pewnie za parę dni, jak już mi przyjdą te skiny, które mają trade bana, to pokażę wam je, że przyszły rzeczywiście i zrobimy jeszcze więcej wymian, bo te rękawiczki wziąłem nie bez powodu. Zobaczycie, że naprawdę miałem w tym fajny cel. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i siema.